Witam wszystkich w najnowszym filmiku. Dawno mnie nie było na kanale, ale w zasadzie nudno było, nie było co nagrywać. Ale mam dzisiaj do, za, do pochwalenia się w zasadzie nowym nabytkiem. Są to kuropatwy górskie. Dzisiaj ich kupiłem. Tutaj sobie będę mieszkać teraz na rancho. Mam nadzieję, że im się spodoba ten dom. Jest tu samiec i samiczka. Kupiłem je w Połańcu na giełdzie. Zamierzam dokupić jeszcze jedną taką parkę. Bardzo mi się podobają. Zobaczymy, co z tej hodowli wyniknie. Będę wam pokazywał na bieżąco, jak ta hodowla się tutaj utrzymuje. No, to jest tylko taki chwilowy domek. Tutaj mieszkały kaczki krzyżówki, ale już ich nie mam. Później ich przeniosę tam, o tam do tyłu. Zrobię im wolierki. A teraz tutaj jest najlepsze miejsce dla nich, więc postanowiłem je tutaj trzymać. Są bardzo spokojne, bo to są udomowione ptaki, nie są jakieś dzikie czy coś. Wiadomo, jak to w hodowlach. Ptaszki są przyzwyczajone do właścicieli. Ale są ładne. O, to jest kurka, ta bokiem, a tu tyłem stoi kogutek. Praktycznie nie da się ich rozróżnić po jakimś tam kolorze. Mają tylko no, różnicę wielkości. I kogutek ma takie ostrogi na łapkach. No jak to kogut zwykły, też kura ma tak. No, także kuropatwa się tylko tym różni jedna od drugiej, poza tym niczym się nie różnią. Bardzo ładne. Mają beżowe, beżowe piórka pod szyją, pod dziobem. To ich odróżnia chyba od, nie wiem jak to się, to takie góropatwy chyba to się nazywają. Nie jestem pewien, nie chcę tutaj też opowiadać głupot. Cieszę się, że je kupiłem. Zobaczymy, co z nich będzie. Za tydzień zamierzam kupić jeszcze jedną taką parkę, żeby mi tutaj pięknie chodziły po wolierze.
Już coś próbuję szukać tu do jedzenia. Tu im nasypałem trochę jedzenia i wody. Nie wiem, czy to będą z tego korzystać, czy nie. Miejmy nadzieję, że tak. I tu taka stara kasterkę miałem budowlaną, pękniętą, to myślę, że zrobię im z tego domek. Chociaż mogą sobie tutaj wejść tędy do kurnika, ale nie chcę ich przyzwyczajać do kurnika, tylko chcę już, żeby mieszkały na zewnątrz. One są ładne. Naprawdę te ich barwy piękne, paseczki na boku. Coś pięknego. Ok, to tyle w tym filmiku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.